134. Teraz wiem, jak było naprawdę, kiedy mieszkałaś u nas. Biedactwo nie miałaś żadnych praw. Przeraziłem się, kiedy usłyszałem, co Estefania i Isabela ci zrobiły. Nic nie mów. Już o tym zapomniałam. Ale ja nie. I cierpię z powodu tego, co przez nie przeszłaś. Przeze mnie też. Uwierzyłem w ich kłamstwa i byłem wobec ciebie niesprawiedliwy. Potraktowałem cię okrutnie. Nie wracaj już do przeszłości. Uderzyłem cię i nazwałem złodziejką. Wyrzuciłem cię z domu, ciebie, swoją córkę. Nie wiedziałeś, że wszystko to ukartowały? Bóg ukarał mnie za pychę. Dostałem bolesną nauczkę. Uważałem, że sprawiedliwość jest ponad wszystkim, i potraktowałem z całą surowością niewinną istotę. Zamilcz już, Tato, proszę cię. Dla siebie muszę być równie surowym sędzią. Wiem, że nie zasługuję na wybaczenie. Zwłaszcza Twoje. Prosisz mnie o wybaczenie? Tak. Rozmawiałam z inspektorem Rochiesem i potwierdził oskarżenia pod adresem Viviany. Rozumiem cię, Onelio. Viviana była twoją córką. Wierzyłaś jej tak jak i ja swojemu dziecku. Dlatego jej broniłaś. A ja rozumiem, dlaczego traktowałeś się tak chłodno. Źle się do ciebie odnosiła, a ja stałam po jej stronie. Już o tym zapomniałem. Nie warto do tego wracać. Nie wiem, kiedy ja zdołam zapomnieć. Może nigdy. Tak bardzo żałuję, że zachowywałam się niewłaściwie. Dobrze, że zdałaś sobie z tego sprawę. To ci pomoże lepiej rozumieć ludzi i lepiej ich traktować. Także i mnie. Najgorzej traktowałam Marićuj. Byłam dla niej zbyt surowa. I teraz naprawdę jest mi przykro. Gdyby o tym wiedziała, bardzo by się ucieszyła. Wiem, że się kochacie. I życzę wam, żebyście rozwiązali wasze problemy i znów zaczęli wspólne życie. Wiesz, co poprawiłoby ci samopoczucie? Przepraszanie Mariciu. Ona była tu najbardziej niewinna. Nikomu nie wyrządziła żadnej krzywdy. Życzę ci, żebyś się na to zdobyła. Oczywiście. Zrobię to. Przepraszam Mariciu. Nie tylko ty zawiniłeś. Ja też nie byłam święta. Zapomniałeś, jak ukradłam mleko? Jak powybijałam szyby? Albo wykrzykiwałam, że jesteś nadętym sędzią i że nie uda ci się wziąć mnie w karby. Pamiętasz? Robiłam wszystko, żeby cię dręczyć. Ja też byłam okropna. Miałeś się ze mną spyszna. Byłaś tylko młodą dziewczyną, która potrzebowała uczucia. Teraz to zrozumiałem. Gdybym cię kochał, gdybym cię nie wyrzucił, ileż zaoszczędziłbym ci cierpień. Nie zdawałeś sobie sprawy. Moje serce powinno było mi to powiedzieć. Powinienem był zaopiekować się tobą, byś nie musiała sama o wszystko walczyć i nie oślepłabyś. Ponoszę winę i za to. Zgaduję, że chcesz zapytać o Mariciuj. Oczywiście. Wie ojciec, dokąd udała się ze szpitala? W tej chwili znów tam jest. U swego ojca. Naprawdę? Pan Patricio prosił, bym ją przyprowadził. Jest tam z dzieckiem i skandelarią. Dziękuję za informację, ojcze. Nie obwiniaj się. Widocznie ta tak musiało być. Poniosłem karę, bo cierpię teraz bardziej niż ty. Moje sumienie... Co z tobą, tato? Czy zdołasz mi wybaczyć? Nie ma czego. Wszystko już poszło w zapomnienie. Powiedz, że mi wybaczasz. Wybaczam z całego serca. Więc nie myśl już o śmierci. Proszę cię, córko, nie odchodź, tato. Nie umieraj. Teraz, kiedy zyskałam Twoją miłość, nie możesz mnie zawieść. Musisz żyć. Wszystko jest w porządku, zatem podpiszcie dokumenty. Najpierw nowożeńcy, panna młoda pierwsza, żeby się nie rozmyśliła. i Szef zarzucił sobie pętlę na szyję z największą przyjemnością. Doktorze? Spokojnie. Proszę się zdrzemnąć. Proszę mnie uratować. Teraz chcę żyć. Spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Dziękuję. Usiądź, córeczko. Obróć się. Zaczekaj tu chwilę. Jest podekscytowany obecnością córki, ale wszystko będzie dobrze. Twoja wizyta go wzruszyła, i dlatego wydawało nam się, że poczuł się gorzej. A tak naprawdę nastąpiła poprawa. Będzie żył. Musimy zaufać Bogu, że tata przeżyje. Będę się za niego modliła. Dzięki Tobie już poczuł się lepiej. Jeśli z tego wyjdzie, to dzięki Tobie. Daj mi różaniec, cłani to. Zaraz wrócę, kochanie. Jejcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Mariciu. Jak się masz, Mariciuj? Dobrze. Dasz mi dziecko? Chodź, kochanie. Mój śliczny chłopczyk, cieszę się, że się odnalazłaś. Niepokoiłem się, nie wiedząc, gdzie jesteście. Idź do mamy, kochanie. Dlaczego uciekłaś ze szpitala? Nie uciekłam, tylko mnie wypisali. Nie zawiadomiłaś nikogo. Zamierzałam zadzwonić do mamy, ale chciałam się trochę uspokoić. Tak bardzo przeżyłaś odejście Omara?